Ola, sorry, że piszę tak późno, ale muszę ci o czymś powiedzieć. Pamiętasz tę figurkę Labubu, którą kupiłem w zeszłym miesiącu?
Bartek, jest zaraz północ, ale okej. Co znowu odwaliła twoja kolekcja?
Postawiłem ją na półce obok komputera, pamiętasz? Dziś wróciłem z pracy i siedziała na krześle. Myślałem, że się przewróciła i jakoś stoczyła, ale stała normalnie.
Może to Lafufu, nie Labubu? Te podróbki mają chyba jakieś problemy z równowagą. Może producent zaoszczędził na grawitacji.
Haha, bardzo śmieszne. Ale słuchaj dalej. Przełożyłem ją z powrotem na półkę. Rano leżała na podłodze. Tym razem bliżej łóżka.
Może masz kota, o którym zapomniałeś? Albo to te twoje nowe witaminy na sen? Te, co kupujesz z Allegro, bo są naturalne?
Ola, nie żartuj. Nie mam kota. I te witaminy to kompleks B, nie halucynogeny. Przełożyłem ją znowu na półkę i obserwowałem przez cały dzień.
I co? Zobaczyłeś, jak skacze jak ninja po mieszkaniu?
Nie widziałem, jak się porusza, ale popatrz na to zdjęcie. Czy to tylko moje wrażenie, czy ona wygląda, jakby mnie obserwowała?
Bartek, to plastikowa figurka. Ona zawsze wygląda, jakby coś obserwowała. Taki jest design. Te wielkie oczy to jej cecha charakterystyczna.
Ale dlaczego jest zawsze odwrócona w moją stronę? Nieważne, gdzie ją postawię, na półce, na biurku, na komodzie, zawsze patrzy na mnie.
Bo ją tak stawiasz? Przecież nieświadomie ustawiasz ją, żeby patrzyła w twoją stronę. To naturalne.
Sprawdziłem to dziś. Odwróciłem ją tyłem do pokoju, przodem do ściany. Po godzinie była znowu odwrócona do mnie.
Może masz jakieś drgania w mieszkaniu? Pralka, zmywarka, sąsiedzi z młotem pneumatycznym?
Ola, drgania nie obracają figurek o sto osiemdziesiąt stopni. To nie sejsmograf, tylko stworzenie z koszmarów sennych.
Dobra, dobra. Może rzeczywiście coś jest nie tak. Ale może po prostu masz stres w pracy. Pamiętasz, jak myślałeś, że twój kubek sam się przemieszcza, a okazało się, że sprzątaczka go przestawia?
To było coś innego. Wtedy miało to logiczne wytłumaczenie. A tutaj... Popatrz na to drugie zdjęcie. Czy to normalne, żeby figurka stała w takiej pozycji?
Okej, przyznaję. To wygląda trochę dziwnie, ale może po prostu źle ją postawiłeś. Albo podstawa jest uszkodzona?
Sprawdziłem podstawę. Jest idealna. I nie stawiałem jej tak. Gdy ją fotografowałem, stała normalnie. Dopiero na zdjęciu widzę, że jest pochylona.
To może problem z aparatem, zniekształcenie obrazu.
Zrobiłem dziesięć zdjęć z różnych kątów. Na wszystkich wygląda tak samo, jakby była gotowa do skoku.
Bartek, słuchaj, może po prostu się tego pozbądź. Sprzedaj na O L X, oddaj komuś cokolwiek. Jeśli ci przeszkadza, po co ją trzymać?
Próbowałem ją schować do pudełka. Rano leżała na parapecie. W kuchni.
W kuchni!
Właśnie. I patrzyła wprost na drzwi sypialni, jakby czekała, aż wyjdę.
Okej, teraz już mnie lekko przeraziłeś. Może rzeczywiście coś jest nie tak z tą figurką.
Albo ze mną? Może zwariowałem i sam ją przestawiam w nocy, nie pamiętając o tym.
Nie jesteś wariatem. Jesteś tylko zmęczony i zestresowany. Ale na wszelki wypadek, może postaw jakąś kamerę. Sprawdź, co się dzieje w nocy.
Dobry pomysł. Mam starą kamerę internetową. Ustawię ją tak, żeby nagrywała całą noc. I dam ci znać rano, co zobaczyłem.
Ale Bartek, jeśli coś będzie nie tak, obiecaj mi, że się jej pozbędziesz.
Obiecuję. Chociaż mam dziwne przeczucie, że ona sama się mnie pozbędzie.
Ola, obejrzałem nagranie z nocy.
I jak? Wszystko w porządku? Może się okaże, że jednak masz kota ninja.
Chciałbym, żeby to był kot ninja. To byłoby normalne.
Co się działo?
Przez pierwsze trzy godziny nic. Normalnie śpię, ona stoi na półce. O drugiej siedemnaście w nocy budzi mnie jakiś odgłos.
Jaki odgłos?
Na nagraniu słychać szuranie, jakby coś małego przeciągało się po podłodze. Ale najgorsze jest to, co się dzieje dalej.
Bartek, mówisz zagadkami. Co się dzieje dalej?
Wstaję z łóżka, żeby sprawdzić, skąd ten odgłos. Gdy wychodzę z pokoju, kamera pokazuje półkę. Labubu już tam nie ma.
Gdzie jest?
Gdy wracam po dwóch minutach, leży pod moim biurkiem, ale nie to jest najstraszniejsze.
To co?
Na nagraniu widać moment, gdy kładę się spać. Labubu stoi na półce normalnie. Ale gdy się przysłuchasz dokładnie, słychać szepty.
Szepty.
Ciche, ale wyraźne. Jakby ktoś bardzo cicho powtarzał moje imię. Bartek, Bartek, Bartek.
To może sąsiedzi, albo coś z rur w ścianach?
Popatrz na to zdjęcie. To kadr z nagrania. Widzisz to? To nie jest normalne.
Tak, ale może to jakiś glitch?
Nie ma nic, co mogłoby rzucać taki cień. A najgorsze jest to, że ten cień się porusza nawet wtedy, gdy nic się nie rusza.
Bartek, może coś jest nie tak z kamerą. Stara elektronika potrafi robić dziwne rzeczy.
Sprawdziłem kamerę. Działa idealnie. Nagrałem dziś przez pół godziny. Żadnych problemów.
To może, może ktoś ci robi kawał? Jakaś technologia, hologramy, coś takiego?
Kto miałby dostęp do mojego mieszkania? I po co? To nie jest zabawne, Ola. To jest przerażające. A to jest zdjęcie z miejsca, gdzie ją znalazłem rano. Czy to wygląda na pozycję, w jakiej mogłaby się znaleźć po upadku?
Nie, to wygląda, jakby ktoś ją tam usadził. Bardzo ostrożnie i celowo.
Właśnie. I zauważ jej oczy. Patrzą wprost w kamerę. Jakby wiedziała, że jest nagrywana.
Bartek, plastikowe figurki nie wiedzą nic. One nie myślą.
A może ta myśli? Może to nie jest zwykła figurka?
Co masz na myśli?
Sprawdziłem w internecie historię mojej figurki. Ten konkretny model był wycofany z produkcji po tygodniu sprzedaży.
Dlaczego?
Bo kilku kolekcjonerów zgłosiło niepokojące zachowania swoich figurek. Pop Mart nie podał szczegółów, ale wycofał całą serię.
Jakie niepokojące zachowania?
Nie ma konkretów w oficjalnych komunikatach, ale znalazłem forum kolekcjonerów. Ludzie pisali o figurkach, które nie zachowywały się jak plastik.
Co to ma znaczyć?
Jeden kolekcjoner pisał, że jego figurka była ciepła w dotyku, mimo że stała na zimnej półce całą noc. Inny, że słyszał szepty dochodzące z pudełka.
To może być autosugestia. Gdy ludzie wiedzą, że coś ma być straszne, to zaczynają wyobrażać sobie rzeczy.
Może, ale jest jeden szczegół, który mnie niepokoi.
Jaki?
Na tym forum jedna osoba napisała: moja labubu zniknęła. Została tylko karteczka z napisem: poszedłem szukać nowego przyjaciela.
To brzmi jak żart. Ktoś mu ją ukradł i zostawił śmieszną notatkę.
Może, ale ten post był z wczoraj, a ja kupiłem swoją figurkę tydzień temu, na O L X, od kogoś, kto musiał się jej szybko pozbyć.
Bartek, Może rzeczywiście powinieneś się jej pozbyć.
Tak?
Sprzedaj ją, oddaj cokolwiek. Po co ryzykować?
Próbowałem ją spakować do pudełka. Za każdym razem rano znajduję pudełko otwarte, a ją w jakimś nowym miejscu.
To może ją wyrzuć do śmieci.
I co, żeby przerażała śmieciarzy? Albo żeby wróciła do mnie jak kot z bajki.
Nie wracają przecież.
Skąd wiesz? Może właśnie dlatego tamten kolekcjoner musiał się jej szybko pozbyć. Może już próbował wszystkiego.
Dobra, to co zamierzasz zrobić?
Będę dziś czuwał całą noc. Będę ją obserwował na żywo, nie przez kamerę.
To nie brzmi jak dobry pomysł.
Muszę wiedzieć, co się dzieje. Czy zwariowałem? Czy ta rzecz rzeczywiście żyje własnym życiem?
A jeśli rzeczywiście żyje, co wtedy?
Wtedy, wtedy będę musiał znaleźć sposób, żeby to zatrzymać. Ola, właśnie minęła północ. Czuwam już od trzech godzin.
Jak? Coś się dzieje?
Na razie cisza. Labubu stoi na półce, dokładnie tam, gdzie ją postawiłem o dwudziestej pierwszej, jak posłuszne dziecko.
Może to dobry znak. Może wcześniej wszystko to była twoja wyobraźnia?
Chciałbym w to uwierzyć, ale mam dziwne przeczucie, że ona czeka, jakby wiedziała, że ją obserwuję.
Bartek, plastikowe figurki nie czekają. One po prostu stoją.
Ta nie po prostu stoi. Ta pozuje. Przysięgam, że od godziny patrzy na mnie coraz intensywniej.
To twój mózg domalowuje szczegóły. Gdy długo patrzysz na coś w słabym świetle, zaczynasz widzieć rzeczy, których nie ma.
Może masz rację, ale właśnie zanotowałem coś dziwnego. siedemnaście po północy jej lewa ręka była opuszczona. Teraz jest lekko podniesiona.
Jesteś pewien?
Sprawdziłem zdjęcie sprzed godziny. Definitywnie ręka była opuszczona. Porównaj to z tym zdjęciem sprzed godziny.
Okej, to jest dziwne, ale może nie pamiętasz dokładnie, jak ją postawiłeś?
Ola, robiłem zdjęcia co pół godziny właśnie po to, żeby móc porównać. Ona się porusza.
To może wibracja? Jakieś drgania budynku?
Drgania nie podnoszą ręki figurek w górę. To wymaga precyzyjnego ruchu.
Dobra, ale nawet jeśli się porusza, to może to jakiś mechanizm. Może ma ukryte silniczki.
Sprawdziłem ją wczoraj dokładnie. To zwykły plastik. Żadnych baterii, żadnych mechanizmów.
To jak to możliwe?
Nie wiem, ale właśnie stało się coś jeszcze dziwniejszego. Przez ostatnie pół godziny słyszę ciche odgłosy. Nie szuranie jak wcześniej. Coś jak, jak szepty.
Jakie szepty?
Nie rozumiem słów, ale brzmią jak, jak rozmowa. Jakby ktoś bardzo cicho rozmawiał sam ze sobą.
Może to sąsiedzi?
Sprawdziłem. Sąsiedzi śpią, wszędzie cicho, a dźwięk dochodzi z kierunku półki.
Z kierunku Labubu?
Właśnie, i im dłużej słucham, tym bardziej brzmią jak, jak planowanie.
Planowanie czego?
Nie wiem! Nie rozumiem słów, ale intonacja brzmi jak ktoś, kto obmyśla jakąś strategię.
Bartek, może powinieneś stamtąd wyjść. Idź do kuchni, zrób sobie herbatę, weź prysznic, cokolwiek.
Nie, muszę to zobaczyć. Muszę wiedzieć, co się dzieje.
To nie brzmi bezpiecznie.
Ola właśnie się odwróciła. Labubu właśnie się odwróciła tyłem do mnie. Przez sekundę, a potem z powrotem przodem.
Widziałeś to na własne oczy?
Tak, obserwowałem ją intensywnie i nagle obrót, sekunda przerwy, powrót do poprzedniej pozycji.
To niemożliwe.
Wiem, że to niemożliwe, ale właśnie to widziałem. A najgorsze jest to, że przez tę sekundę, gdy była odwrócona tyłem, jej plecy wyglądały inaczej, jakby, jakby miała na sobie jakieś ubranie, ale to przecież plastikowa figurka.
Co? Bartek, wychodź stamtąd natychmiast.
Nie mogę.
Nogi mi się trzęsą, ale nie mogę przestać patrzeć. To jak hipnoza.
Zmuś się, wstań i wyjdź z pokoju.
Próbuję, ale Ola, ona teraz patrzy wprost na mnie i uśmiecha się jeszcze szerzej.
Figurki nie mogą uśmiechać się szerzej. To sztywny plastik.
Wiem, co widzę. Jej usta są teraz znacznie bardziej rozciągnięte niż wcześniej.
Bartek, to zdjęcie wygląda inaczej niż poprzednie. Ona naprawdę wygląda jak żywa.
Widzisz? Nie jestem wariatem. Coś się z nią dzieje.
Dobra, ale teraz już na pewno musisz stamtąd wyjść. To nie jest bezpieczne.
Masz rację. Wstaję. Idę do kuchni po wodę. Może jak wrócę, wszystko będzie normalne.
Tak, idź. I nie wracaj dziś do tego pokoju. Śpij na kanapie.
Już idę. Odwracam się od niej i...
I co?
Słyszałem wyraźne papa za moimi plecami. Wyraźnie. Dziecięcy głosik powiedział papa, jak na pożegnanie.
Bartek? Wyjdź z tego mieszkania.
Już jestem w kuchni. Ręce mi się trzęsą. Nalewam wodę.
Jak się czujesz? Lepiej?
Trochę, ale słyszę dziwne odgłosy z pokoju. Jakby ktoś tam chodził.
Małymi kroczkami.
Tak, malutkie kroki. Tup, tup, tup po podłodze. Ale to niemożliwe, ona ma tylko kilka centymetrów wzrostu.
Bartek, pakuj się i przyjeżdżaj do mnie. Teraz.
Dobry pomysł. Pakuję torbę. Nie wracam do tego pokoju.
Świetnie. Jedź tu, przenocujesz u mnie. Rano wszystko omawimy na spokojnie.
Już wychodzę. Kluczyki, portfel, telefon. Ola.
Tak?
Stukanie ustało. Zrobiło się idealnie cicho.
To dobrze. Może zasnęła.
Figurki nie śpią, Ola. One po prostu stoją. Albo, albo robią coś innego. Ola, nie mogłem spać całą noc u ciebie. Cały czas myślałem o tej figurce.
Ale przynajmniej byłeś bezpieczny. Jak się czujesz rano?
Jakbym miał sen o tym, że ktoś mnie obserwuje, ale wiem, że nikt tu nie może mnie obserwować.
Może to tylko stres po wczorajszych wydarzeniach. Wrócisz dziś do mieszkania?
Muszę, ale nie po to, żeby tam mieszkać. Mam plan.
Jaki plan?
Spalę ją.
Bartek, co? To kosztowało cię sporo pieniędzy.
Nie obchodzi mnie to. Wczoraj wieczorem, zanim wyszedłem z mieszkania, zobaczyłem coś, o czym ci nie mówiłem.
Co takiego?
Gdy szykowałem się do wyjścia, rzuciłem okiem na pokój. Labubu leżała na podłodze, ale nie byle jak.
Jak?
Na plecach, z rękami rozłożonymi na boki, jakby, jakby udawała martwą.
Może spadła z półki?
Ola, figurki nie układają się same w pozycji na plecach po upadku. One się przewracają chaotycznie.
To może...
A najgorsze było to, że gdy na nie spojrzałem, przez sekundę wydawało mi się, że oddycha.
Oddycha?
Jej brzuch unosił się i opadał. Minimalnie, ale wyraźnie. Jak żywe stworzenie udające martwą.
Bartek, plastik nie oddycha.
Wiem, dlatego ją spalę. Jadę teraz na działkę dziadka, rozpalę ognisko i skończę z tym raz na zawsze.
Może to przesada. Może po prostu ją wyrzuć?
A co jeśli ktoś ją znajdzie? Co jeśli zacznie przerażać kogoś innego? Nie, musi zostać zniszczona całkowicie.
Dobra, ale bądź ostrożny i pisz do mnie, co się dzieje.
Już jestem na działce. Układam drewna na ognisko.
A gdzie jest Labubu?
W torbie, zawinięta w stary ręcznik. Nie chciałem na nie patrzeć podczas jazdy.
Dobrze zrobiłeś. Im szybciej się tego pozbędziesz, tym lepiej.
Ognisko się rozpala. Płomienie są już wystarczająco wysokie.
I jak się czujesz? Gotowy na to?
Wyciągam ją z torby. Ola, ona jest ciepła. Jest ciepła w dotyku, jakby ktoś ją grzał przez ostatnie godziny, ale leżała w zimnej torbie.
To może słońce? Ciepło z samochodu?
Było pochmurno całą drogę. A klimatyzacja była włączona. Nie ma logicznego wytłumaczenia.
Nie myśl o tym. Po prostu ją spalić i koniec.
Wrzucam ją do ognia.
I jak? Pali się?
Dziwnie. Plastik zwykle się topi i skręca chaotycznie, ale ona, ona pali się, jakby próbowała utrzymać swój kształt.
Co masz na myśli?
Przez pierwszą minutę wyglądała, jakby siedziała w płomieniach. Dopiero potem zaczęła się deformować.
To może specjalny rodzaj plastiku. Odporny na ciepło?
Może, ale najdziwniejsze było coś innego.
Co?
Przez chwilę, zanim się całkowicie rozpuściła, wyglądało jakby, jakby się uśmiechała jeszcze szerzej.
Bartek, to tylko optyczne złudzenie. Ciepło deformuje plastik w różne sposoby.
Może masz rację. Już po wszystkim. Została tylko czarna, roztopiona masa.
Świetnie. Czujesz się lepiej?
Znacznie. Jakby jakaś presja opadła mi z ramion. Pierwszy raz od tygodni czuję się normalnie.
Widzisz? To była tylko figurka. Czasem nasze umysły potrafią robić z niczego wielkie dramaty.
Masz rację. Czuję się jak idiota, że się tak nakręciłem. Jadę teraz do domu i w końcu będę mógł normalnie spać.
Super. A jutro może pójdziemy gdzieś na kawę i porozmawiamy o czymś normalnym?
Świetny pomysł. W końcu wrócę do normalnego życia. Właśnie wróciłem do domu. Idę prosto do łóżka. Jestem wykończony.
Śpij dobrze. I pamiętaj, to była tylko plastikowa figurka. Nic więcej.
Masz rację. Dobranoc, Ola.
Dobranoc.
Ola?
Co? Nie możesz zasnąć?
Ona leży na mojej poduszce. Labubu leży na poduszce. Dokładnie w tym samym miejscu, co tydzień temu. Ale pachnie dymem.
To niemożliwe. Właśnie ją spaliłeś.
Wiem, że ją spaliłem. Widziałem, jak się rozpuszcza, ale ona tu jest.
Może to jakiś żart? Ktoś ma drugi egzemplarz?
To ta sama figurka. Te same ślady, te same zadrapania, tylko pokryta sadzą.
Ale jak to możliwe? Plastik nie może się zregenerować.
I trzyma coś w łapce.
Co trzyma?
Mój zegarek. Ten, który zostawiłem na szafce nocnej przed wyjściem na działkę.
Twój zegarek? Ale jak...
Nie dotykałem tego zegarka od rana. Leżał na szafce. Teraz ona go trzyma jak, jak trofeum.
Bartek, wyjeżdżaj stamtąd natychmiast. Jedź do mnie do hotelu, gdziekolwiek.
Nie mogę się ruszyć. Po prostu na nie patrzę i nie mogę oderwać wzroku.
Zmuś się. To tylko figurka.
Nie, to nie jest tylko figurka. To jest coś, co wygląda jak figurka. Coś, co potrafi się spalić i wrócić. Coś, co kradnie moje rzeczy.
Bartek, odpowiedz mi.
Przepraszam. Patrzyłem na nie przez jakieś dwadzieścia minut. Nie mogłem się oderwać.
Jak się czujesz? Może jedź na pogotowie?
Czuję się dziwnie. Jakbym był bardzo zmęczony, ale jednocześnie nie mógł spać. A ona ciągle tam leży i uśmiecha się.
Nie patrz na nią. Wyjdź z pokoju.
Próbowałem, ale za każdym razem, gdy się odwracam, słyszę to szuranie i wiem, że się przemieszcza.
Więc zostań odwrócony. Nie patrz na nią i po prostu wyjdź.
Ale wtedy nie wiem, gdzie jest, a to jest jeszcze gorsze niż patrzenie na nią.
Bartek, błagam, wyjdź z tego mieszkania. Cokolwiek to jest, to nie jest normalne.
Próbuję wstać, ale nogi mnie nie słuchają. To jak w koszmarze sennym, gdy chcesz uciekać, ale nie możesz się ruszyć.
Oddychaj głęboko. Skup się na oddychaniu. To pomoże ci się uspokoić.
Oddycham. Liczę do dziesięciu. Raz, dwa, trzy.
Tak, dalej!
Ola, ona też oddycha. Gdy ja biorę wdech, ona też unosi brzuch. Gdy wydycham, ona też wydycha.
To niemożliwe.
Figurki nie oddychają.
Ale ona oddycha, synchronicznie ze mną, jakby, jakby mnie naśladowała.
Albo jakby była z tobą połączona?
Masz rację. Pakuję się. Zostanę u ciebie dziś w nocy, dobrze?
Oczywiście! Już przygotowuję kanapę. Tylko wyjeżdżaj stamtąd jak najszybciej.
Już pakuję torbę. Zostawiam ją na poduszce i nie oglądam się za siebie.
Dobrze, nie patrz na nią i jedź prosto do mnie.
Wychodząc usłyszałem za sobą coś, co brzmiało jak dziękuję.
Dziękuję.
Cichutkie, dziecięce dziękuję, wyraźnie wypowiedziane za moimi plecami.
Za co miałaby ci dziękować?
Nie wiem i nie chcę wiedzieć. Jadę do ciebie, jadę do ciebie teraz. Za piętnaście minut będę u ciebie.
Świetnie, wreszcie będziesz mógł normalnie spać, bez tej przeklętej figurki.
Nie mogę się doczekać. Pierwszy raz od tygodni czuję się spokojny.
Widzisz? Spalenie to był dobry pomysł. Czasem trzeba być radykalnym.
Masz rację. Powinienem był to zrobić wcześniej, zamiast się męczyć.
Najważniejsze, że już po wszystkim. Przygotowuję ci kanapę w salonie.
Dzięki, Ola. Jesteś najlepszą przyjaciółką na świecie.
Hej, a jakbyś jutro wpadł na kawę do tej nowej kawiarni przy parku? Trzeba wrócić do normalności.
Super pomysł. Może w końcu przestanę myśleć o tej cholernej figurce.
Exactly! Za tydzień będziesz się śmiał z tego całego zamieszania.
Mam nadzieję. Właśnie skręcam w twoją ulicę.
Widzę twoje światła. Parkuj pod blokiem, zaraz zejdę po ciebie.
Parkuję. Zabieram tylko telefon i klucze. Reszta może zostać w aucie.
Dobra, lecę do windy. Bartek, jesteś już na dole? Hello? Dlaczego nie odpowiadasz? Widzę twoje auto pod blokiem, ale ciebie nie ma. Gdzie jesteś? Bartek, to nie jest śmieszne. Odbierz telefon. Już dzwonię do ciebie. Odbieraj. Cholera, poszła poczta głosowa. Gdzie się podziałeś? Może poszedłeś po coś do sklepu? Ale dlaczego nie piszesz? Bartek, zaczynam się martwić. To nie w twoim stylu nie odpowiadać. Schodzę na dół sprawdzić, czy wszystko w porządku. Auto jest zamknięte, ale widzę twój telefon na desce rozdzielczej. Dlaczego go zostawiłeś? Dzwonię do ochrony. Może kamery coś zarejestrowały. Ochroniarz mówi, że wyszedłeś z auta i poszedłeś w stronę parku. Sam, normalnie. Ale dlaczego poszedłeś do parku? Miałeś przyjść do mnie. Idę cię szukać. To bez sensu. Jestem w parku. Ciemno jak cholera, ale nie widzę cię nigdzie. Bartek, jeśli to jakiś żart, to nie jest zabawny. Wracam do domu. Może jednak gdzieś poszedłeś i zaraz wrócisz. Już dwie godziny cię nie ma. Dzwonię na policję. Policja mówi, że muszę czekać dwadzieścia cztery godziny, zanim zgłoszę zaginięcie dorosłej osoby. Dorosłej osoby? Ty masz dwadzieścia osiem lat, nie jesteś dzieckiem, które się zgubi. Bartek, błagam, daj jakiś znak życia. Jestem przerażona. Kto to jest? Dlaczego wysyłasz mi zdjęcia? Nie, nie, nie. To nie może być prawda. Gdzie jest Bartek? Co z nim zrobiłeś? Jego oczy. To są jego oczy. Co ty jesteś? Czego chcesz?
Dzwonię na policję. Natychmiast. To są dowody zbrodni. Ktoś skrzywdził Bartka. Jesteś pod moim oknem? Jak się tu dostałeś? Mieszkam na ósmym piętrze.
Nie krzycz tak, Ola, sąsiedzi się obudzą.
Skąd znasz moje imię? Czego chcesz?
Bartek o tobie dużo opowiadał. Powiedział, że jesteś jego najlepszą przyjaciółką.
Gdzie on jest? Co z nim zrobiłeś?
Jest bardzo blisko, bliżej niż myślisz. Czy chcesz go zobaczyć?
Tak, chcę go zobaczyć. Żywego i zdrowego.
Ola, to ja. Wszystko w porządku. Już nie jestem sam. Teraz mam najlepszego przyjaciela na świecie. A wiesz co? Labubu powiedziała mi, że ty też potrzebujesz przyjaciela. Właśnie idę do ciebie z wizytą. Nie zamykaj drzwi. Będzie fajnie. Labubu ma tyle rodzeństwa i wszystkie szukają nowych przyjaciół. Już jestem pod twoimi drzwiami. Słyszysz? Tuk, tuk, tuk.